Cześć! Nie bardzo umiem robić wideo, ale chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o swoim nowym projekcie, do którego wsparcia chciałem Was zachęcić. Nazywam się Artur Rzepka, jestem właścicielem marki Archie's Calligraphy, która od jakiegoś czasu oferuje takie bloki do kaligrafii i notesy, które możecie kupić u mnie w sklepie, a także w innych sklepach. Chciałem wprowadzić też nowe produkty. Jednym z pomysłów jest taki notes na spirali, do którego wsparcia chciałem Was zapoznać. To jest wczesny prototyp, który <clears throat> przygotowałem po to, żeby przeprowadzić tą kampanię. Natomiast po to, aby go wdrożyć, potrzebne jest trochę pieniędzy, aby wydrukować odpowiednią liczbę egzemplarzy. Chciałem też zaprosić fajną kaligrafkę uznaną Dorotę Letachowicz do tego, aby przyozdobiła pierwszą stronę tego notesu. W związku z tym będzie mi potrzebne Wasze wsparcie. To też będzie potwierdzenie tego, czy ten pomysł się Wam podoba i czy będziecie chcieli go nabywać. Wspierając ten projekt będziecie mogli uzyskać kilka fajnych nagród, przede wszystkim limitowaną edycję okładek podpisaną własnoręcznie przez Dorotę, a także po prostu notes, który będzie produktem, a dzięki wsparciu w kampanii będziecie mogli go uzyskać znacznie taniej. Moje notesy robione są zawsze z super papieru, który fajnie współpracuje z piórami wiecznymi. Myślę, że jakość tych produktów będzie odpowiadała tym, które są już dzisiaj, które są bardzo chwalone przez moich klientów. Dlatego bardzo zachęcam Was do wsparcia tej kampanii i proszę o jej również udostępnianie w mediach społecznościowych, tak aby jak najwięcej osób mogło się dowiedzieć. Planuję wysłanie tych notesów jeszcze przed świętami, tak aby można było również zrobić z nich prezenty dla swoich bliskich, czy to pióromaniaków, czy fanów notesów, czy po prostu osób, które chcielibyście obdarować takim notesem. Zapraszam do wsparcia.